Mam wrażenie, że większość Polaków wolałaby otrzymywać pięćset plus, trzynastą emeryturę, e, jakieś tam świadczonka, nie zastanawiając się w ogóle, skąd te pieniądze się mają brać. E, tak łatwo, wygodnie się żyje, e, państwo da i za chwileczkę będzie jeden efekt końcowy. Zobaczycie, wspomnijcie moje słowa, w ciągu dwóch miesięcy zacznie brakować w budżecie pieniędzy na wypłatę e, wynagrodzeń dla tej klasy administracji samorządowej, rządowej. Nie będzie w urzędach wojewódzkich pieniędzy, będą nagminnie zwalniani pracownicy, a firmy nie będą miały pieniędzy na funkcjonowanie, na kredyty nie będzie, nie będzie na papu, żywność zdrożeje, e, prądy będą odcinane, bo to nikt nie myśli w tym kraju, co będzie za miesiąc, za dwa, za trzy, za cztery. Każdy żyje chwilą, tak się przyzwyczaili Polacy. Jest świetnie. Tak szczerze mówiąc, zastanawiam się w ogóle, czy w tym kraju są jeszcze Polacy, czy w ogóle zdroworozsądkowo ktoś tu jeszcze myśli. Moi drodzy, zwracajcie uwagę na to, kto staje na czele tych wszystkich protestów, e, z kim rozmawia, jak się układa, jakie są koleje tego wszystkiego. Ale taka prawda jest. Czas na przebudzenie i czas na przewietrzenie, ale to już kwestia Polaków. Ja naprawdę powiem szczerze, jestem tym zmęczony i to e, przestaje mnie naprawdę bawić, dlatego że wszyscy chcecie zmian, ale tak naprawdę palcem nie chcecie ruszyć, nie chcecie naprawdę dać siebie jednego procenta. Polacy się po prostu nauczyli jednego, że jak kasy nie dostanie, to yy, kasy Polak jak nie dostanie, to dupy nie ruszy. Taka jest rzeczywistość. Nikt nie myśli w tym, w tym kraju taką kategorią, jak myślą Szwajcarzy, jak myślą inne narody. Polacy jest katastrofalny naród. To jest tak straszny naród, że w życiu sobie naprawdę nie zdawałem sprawy, że, że to taki sprzedajny narodek jest. Taki e, naprawdę za marny grosz sprzedaliby własną matkę. Potrafią posprzedawać wszystko, I jeszcze będą wmawiali, proszę Państwa, że, że oni są patrioci, oni są Polacy, oni, oni chcą, żeby było lepiej. Za klawiatury na Facebooku. Szkoda słów. Naprawdę, weźcie sobie to do serca. Ja na żaden protest ani przedsiębiorców, ani rolników się nie wybieram. Nie jadę, nie popieram tych protestów na chwilę obecną, dopóki one nie będą protestami zwykłych, normalnych obywateli.